Zrozumienie kultury choro nie jest tylko kwestią nauki muzyki. Musisz nauczyć się dyskutować, odczuwać, poczuć klimat. Choro to brazylijski jazz. Jeden z nas tworzy jedną melodię, a drugi wymyśla inną. Ostateczny dialog jest bardzo interesujący. Otworzyłem się na świat muzyki, kiedy miałem dziewięć lat, dzięki fantazji na temat życia Chopina. Pierwszą piosenką, której się nauczyłam, było Choro. Choro gra facet po siedemdziesiątce, piętnastolatek i czterdziestolatek. Widząc, jak grasz, zrozumiałem. Cholera, ten dźwięk sumuje wszystko.
Brasileirinho. Muzyka słońca. Zobacz na kanale FilmBox.